Witajcie. Dzisiaj wypowiem się o filmiku pana ZWG, który nagrał filmik, który ma być początkiem serii Prawda, a nawet cała prawda o YouTube. Więc witam Ciebie, Grzesiu, witam Ciebie, inny youtuberze, który oglądasz w tym momencie ten materiał, i witam Was, widzowie. Więc zobaczmy, co nasz ZWG ma do zaoferowania w tym filmiku.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku serii Cała Prawda o YouTube. Wbiliście w jeden dzień ponad 5000 łapek w górę, nie wiem właśnie czemu. Jakim cudem przed publikacją Q&A myślałem, dobra, 2000 wbiją i będzie koniec. A tu widzę 5000. Trochę tego będzie, ale skrócę to tak maksymalnie jak się da, żeby was tutaj nie trzymać za długo. Ale dobra, następny odcinek będzie za 8000 łapek w górę, teraz tego nie wbijecie. A dla nowych widzów co mogę powiedzieć? Subskrybujcie kanał, tu macie anotację z guzikiem, klikajcie, no to będziecie wiedzieli, kiedy jest następny odcinek. Ja jeszcze mam sporo do powiedzenia i naprawdę miałem przyjemność i nieprzyjemność pracować z niektórymi youtuberami. Chcę wam o tym dzisiaj powiedzieć. I taki skrót odcinka, co dzisiaj będzie. W odcinku będzie parę rzeczy, w tym jedna teoria spiskowa.
Okej, więc chcesz nagrać całą prawdę o YouTube, przedstawiając nam, widzom, teorię spiskową. Mogę powiedzieć, że nie podoba mi się to, a na pewno nie jest to nawet na miejscu. Ale leć dalej.
Temat skrzynek CSGO. Wyjaśnię wam, na jakiej zasadzie to działa u popularnych youtuberów. Powiedzmy, że jest to teoria spiskowa, ale ona jest naprawdę logiczna
Okej, i znów to samo gówno. Nie masz żadnych oficjalnych, potwierdzonych informacji, a próbujesz to wpakować do odcinku o całej prawdzie o YouTubie. Wybacz, ale to jest gówno, co ty robisz. Ale lećmy dalej.
i się sprawdza, bo Valve łane kokosy sobie zbiera na ludziach. Będzie o pewnym użytkowniku YouTube'a, czyli będzie to Stu Games. Niestety miałem z nim nieprzyjemność współpracy dawno temu. Byłem głupszy niż teraz jestem i robiłem kiedyś dla niego funny moments. Opowiem wam, jak się z nim nieprzyjemnie współpracowało, jakim on jest człowiekiem. Ja go bardzo nie lubię. Mówię to jasno. Opowiem wam jeszcze o castingach na youtuberów, które robią sieci partnerskie. No i ostatni temat, prawdziwy crossing w sieciach partnerskich, crossowanie, czyli łączenie swoich widzów. Zanim zacznę jeszcze wszystko opowiadać, to piszcie swoje propozycje w komentarzu na temat czego mam się wypowiedzieć, na temat kogo. Piszcie tam wszystko, co chcecie, no. Myślę, że zaczniemy od najbardziej fajnego tematu, czyli skrzynki w CSGO. To taka jest teoria spiskowa, bo nigdzie nie ma danych oficjalnych na ten temat, no bo oczywiście nie może być, no jakby się wydało, to by nikt skrzynek nie kupował. Wszyscy byliby oburzeni. Zauważyliście, że popularni youtuberzy za granicą i w Polsce mają o wiele większe szczęście niż taki randomowy użytkownik?
Nie, nie zauważyłem tego. Jednak zauważyłem, że taki typowy youtuber otwiera o wiele więcej skrzynek niż taki typowy użytkownik. Pewnie dlatego on częściej dropnie kosę, otwierając 100 skrzynek, niż taki typowy użytkownik otwierający 3-4 skrzynki.
No coś w tym może być, bo według mnie oni mają podkręcone szczęście w swoich skrzynkach. Mówi o tym Xi, zagraniczny youtuber. Przetłumaczyłem te słowa na polskie, trochę chujowo, ale sens jest zachowany, obejrzyjcie teraz.
We realized that YouTubers are a key aspect in the promotion of our game. So we thought, hey, why not do a bit of sneaky sneaky and improve the chances of YouTubers getting good players? Think about it. It's brilliant. You, the people, watch these YouTubers get good players, and then you guys think, hey, I've seen my favorite FIFA YouTuber get a good player, so surely I might be able to get a good player. When in actual fact, your odds are still stupidly low, and you're just giving us more money. <laughs> And then you get the YouTubers thinking that their luck is improving, when in actual fact, we've just done all the tweaking to make sure that we get more money.
Tak jak Xi to powiedział.
Owszem, ten Xi powiedział to, ale nie możesz powiedzieć, że to jest potwierdzona informacja, tyle że to jest kolejna teoria spiskowa, więc dlaczego wpierdalasz to do prawdy o YouTubie? Ponadto, jeżeli nie zauważyłeś tego, a przetłumaczyłeś, to ten twój owy Xi mówił o piłkarzach. Piłkarzach, który otwiera się w FIFA. Więc dlaczego wpierdalasz teorię spiskową dotyczącą paczek w EA Sport do skrzynek z CSGO? Czy to jest logiczne? Tak jak powiedzieć na początku, kilka logicznych informacji, dlaczego to jest prawdziwe. Nielogiczne jest to, co ty w tym momencie zrobiłeś.
Człowiek widzi Izaka na przykład. Izak otwiera, nie wiem, dwie kosy w tygodniu.
Okej, skoro tak jest, przytoczę ci malutki wycinek z filmu Izaka. Izak, nie obraź się za to, jeżeli to ogólnie w ogóle oglądałeś. Więc zobacz sam.
710 skrzynek bez kosy. Mniej więcej tyle wyliczyłem w sumie, bo przecież był opening ze 71, tak, skrzynkami Shadow, później 50. W międzyczasie na streamie jeszcze otwierane kolejne skrzynki w
Mówi, kurde, kosa! Ja też chcę! Dobra, dawaj mama hajs, kupujemy skrzyneczkę i klucze. Kupuję, hajs daje Valve, co wydropi, niebieski item. Według mnie tak jest naprawdę na YouTube, że użytkownicy YouTube'a popularnie mają podrasowane szczęście. Przykład, nie wiem, mógł być nawet ja. Ja nigdy skrzynek nie otwierałem, otworzyłem niedawno pierwszą, która jest na YouTubie. Otworzyłem w pierwszej skrzynce, i którą jeszcze dostałem od kumpla, a kluczyk był za hajs i sam AK-47. Wrzuciłem na YouTube'a 50 tysięcy wyświetleń, czyli dużo osób widziało to, że trafiłem cokolwiek, więc te wszystkie filmy tych youtuberów popularnych mi się wydaje, że po prostu są na farcie. Przede wszystkim Izak, bo Izak to naprawdę full kos otwiera, pasza na streamach. Kiedyś miał taką pasę, że chyba, nie wiem, w miesiącu otworzył chyba z 8 kos. Ja w to nie wierzę osobiście, według mnie to jest podrasowane i to jest nawet logiczne. Myślcie co chcecie, ja tego wam przekazuję teorię spiskową, ale według mnie tak jest.
Dobra, następny temacik to jest pan Stu Games. Tego człowieka ja nienawidzę. Nienawidzę go za styl bycia. Ten człowiek leci tak na fame, że to jest szok po prostu.
Okej, więc twierdzisz, że nienawidzisz Stu, a poświęcisz mu znaczną część odcinka. No okej, no skoro nienawidzisz go, nie powinieneś nic o nim mówić i tak dalej, ale zobaczmy, co nam przedstawisz, jaki argument nam zarzucisz na to, jak bardzo cię skrzywdził, albo jak bardzo pokazał na to, że jest tak bardzo chujową osobą.
Co drugi filmik na swoim kanale ma tam product placement, czyli reklamowanie jakiegoś produktu. Ja mu nie zazdroszczę, gdzie tam mam swój kanał, parę widzów mam, więc mam w to wyjebane, ale kiedyś robiłem dla niego funny moments, niestety dawno temu, chyba to był, nie wiem, koniec 2013 roku. Byłem głupi, nadal
Okej, więc znowu mówisz tym razem, że nagrywałeś dla niego funny moments. Okej. Mówisz, że to było dawno temu i dodajesz do tego, że szkoda, że to było dawno temu, a potem mówi, głupi byłem. Mówisz, że byłeś głupi, ale żałujesz tego, że to było dawno. Czyżbyś nie zaprzeczył sam sobie? A dobra, może czepiam się, lećmy dalej.
jestem, ale trochę mniej. I kiedyś mnie dodał na Skype'a, nie wiedział w ogóle, kim jestem, ktoś mu dał kontakt do mnie, pisał do mnie jakoś chyba innym imieniem, Krzychu czy coś takiego. Mimo że na Skype'ie miałem Grzesiu napisane, z nim się dogadać nie da. On pisał, że chce funny moments, za 10 minut napisał, że chce co innego w jakimś momencie. Co chwilę zmieniał zdanie, ja się pytam, czy jest dobrze, on nie, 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 popraw to i tak chyba 6 razy. Aż w końcu filmik wyszedł 3-minutowy, wrzucił to, poprosiłem go na końcu, żeby powiedział o moim kanale, żeby zrobił taką anotację i powiedział, żeby subskrybowali mój kanał, to nagrał chyba 2 sekundy o mnie z moim nickiem i to wszystko, a prosiłem go, a potem mnie perfidnie wyjebał ze Skype'a
Okej, więc przedstawiłeś nam historię, w którą mamy uwierzyć. Więc poznaliśmy, jak bardzo chujowy jest Stu, tak? Na dobrą sprawę. Ale na dobrą sprawę mogę powiedzieć, że ten laptop leżący właśnie za tobą został przez ciebie ukradziony nawet jakiejś bezbronnej staruszce na pasach, którą jeszcze przewróciłeś i okopałeś. Czy pokażesz nam jakikolwiek dowód na to, że on wywalił cię ze znajomych, czy że zrobiłeś dla niego taki odcinek i tak dalej? A jeżeli nie, to dlaczego starasz się wcisnąć nam coś, czego nie możesz poprzeć żadnymi argumentami? Dobra, może jeszcze podasz nam jakiś dowód, jakiś screening, coś. Czekam.
i się nigdy więcej do mnie nie odezwał. Czekam, aż YouTube udostępni taką opcję do blokowania całych kanałów, czyli nigdy mi się ta miniaturka jego filmu nie wyświetli gdzieś w polecanych filmach, bo naprawdę tego człowieka nie znoszę. Na IEM-ie co on robił? Ja pierdolę, jak się jedzie na IEM, to się idzie oglądać zawodników tam Lola czy CS-a, a niektórzy youtuberzy typu właśnie tam z tyłu siedział na pressroomie, latał od jednej grupki youtuberów do drugiej, biegał z koszulkami i rzucał wśród widzów, robił siebie idiotę.
Okej.
Dobra, więc posłuchaj mnie. Jeżeli jedziesz na IEM, możesz robić dokładnie to, co ty chcesz. Nie ogranicza cię nic poza regulaminem. Dopóki on tego regulaminu nie złamał, to wszystko było w porządku. A czy ty oglądasz właśnie zawodników Lola i tak dalej, czy łazisz ze znajomymi, czy łazisz nawet z widzami na miejscu jakiegoś youtubera, to jest twój prywatny interes. Bo IEM to jest impreza grupowa poświęcona grom i turniejom, ale to nie jest coś takiego jak spektakl w teatrze. Więc lecimy dalej. Co jeszcze masz ciekawego do zapowiedzenia na temat IEM-u?
Przyjechał na IEMA tylko, żeby sobie właśnie porzucać koszulkami, no ja pierdolę, co
No naprawdę, ten Stewart powinien iść do psychiatryka. Przecież taką koszulką mógł kogoś zabić. Rzucał koszulkami widzów i na pewno oni musieli uciekać i płakali w tym momencie, kiedy to się działo. Według mnie to jest fajny gest, że zorganizował trochę tych koszulek, żeby je widzom rozdać. Jeżeli chodził i rzucał w widzów, a nie rzucał dla widzów te koszulki, jak wolałbym to określić, zrobił to po to, aby uszczęśliwić trochę ludzi i na pewno wtedy musiał z nimi przebywać, ponieważ był w ich otoczeniu. Czyli wszystko jest pięknie. A powiem Ci, że dość długo już gadasz o Stu i odczuwam wrażenie, że zrobiłeś to po to, aby wpierdolić Stu Games w tytuł filmu i na tej zasadzie zyskać trochę subskrypcji. Ale dobra, pójdziemy dalej. Może jeszcze jakiś dowód będzie i powiem, że masz rację.
za człowiek. Niedawno był filmik, jak on rzucał na meetupie. Dobra, meetup to rozumiem, wiadomo, meetup to jest, żeby się poznać z youtuberami, ale IEM to jest, żeby oglądać, a nie robić siebie idiotów. Czy Isamu biegał z koszulkami, czy Nitro, ktokolwiek rzucał koszulki w tłum? Ruchanie matek, no ja pierdzielę, ja wiem, że się youtuber może zdenerwować. Jak ja jestem wkurwiony, to się na przykład na tej szafie wyżywam.
No i wreszcie pierwsza rzecz, która jest poparta jakimkolwiek dowodem, ponieważ screeny z tego są. Ale musisz pamiętać, że wyżywając się na ludziach, określiłeś to w bardzo specyficzny i ciekawy sposób. Bo tak naprawdę osoby, które nękają cię, mogą wywołać negatywny wpływ na to, jak na nie zareagujesz. Na przykład nie wiem, czy do końca polubiłeś mnie, ponieważ właśnie argumentuję twój filmik i pokazuję, jak denny jest on i jak denna będzie prawdopodobnie twoja seria Prawda o YouTube.
A teraz mogę się troszeczkę bardziej rozgadać o tej całej sytuacji. Owszem, Stu napisał, że rucham wam matki i jakieś tam inne bla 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 bla. Ale musisz wiedzieć, że on nie wyżył się na losowych ludziach, pisząc w ten sposób, ale odpisał ludziom, którzy tak naprawdę nękali go, kiedy on na początku powiedział, żeby się od niego, co prawda w wulgarny sposób, ponieważ prawdopodobnie miał już tego dosyć, odpierdolili. Ludzie najeżdżali na niego jeszcze bardziej i zareagował w ten sposób. A powiem ci, że to, iż osoba, która cię obraża, możesz kontratakować ją inną obrazą, bądź ją olać. On wybrał kontratak, jest to normalna ludzka reakcja. A wyżywanie się na szafie i niszczenie swojego przedmiotu jest totalnym debilizmem, więc polecam ci porozmawiać z rodzicami, ewentualnie zapisać się na jakąś terapię, ponieważ to, co ty robisz, jest chore. Dobra, lecimy dalej.
Jest rozwalony, tu nie widzicie, ale jest rozwalony uchwyt od szafy, no na szafie się wyżywam, nie wyżywam się na ludziach. No kiedyś on pisał na prywatnym profilu, że komuś matkę wyrucha. No ja pierdzielę, youtuber, który ma ponad milion widzów, który jest denerwowany, pisze takie rzeczy na fejsie. No przecież ludzie screeny robią i teraz każdy do niego mówi, że czemu wyrucha matkę. No ludzie, fajne włosy ma. Takie jakbym wziął ten obraz z komunii, o i tak sobie powiesił, takie on długie włosy ma, no ja pierdzielę.
Powiem ci, że teraz załamałem się twoją osobą, ponieważ to, jakie on ma włosy, to jest jego prywatna sprawa. I gówno cię to obchodzi, czy on ma włosy na jeżyka, czy on ma półmetrowy kopiec jakiś, czy on nawet nosiłby koka, spinałby włosy i tak dalej. Więc skoro jesteśmy w temacie włosów, to łoja, jakie on ma wysokie włosy. A ty łoja, jakim ty jesteś ulizanym grzybem. W ten sposób wyglądała w tym momencie twoja wypowiedź w prawdzie o YouTube, co według mnie na razie jest gównem. Ale jesteśmy już poza połową, masz jeszcze 4 minuty swojego 10-minutowego oryginalnego filmu, więc zobaczmy, co jeszcze ciekawego nam powiesz.
Dobra. Castingi na youtuberów. Nie wiem, czy wiecie, ale niektóre sieci partnerskie typu Mediacraft robią castingi na youtuberów. Ja to wiem z mojego źródła, z osoby, która jest w tej sieci, z mojego doświadczenia. Wiem, że robią takie castingi na youtuberów. Przychodzisz do nich, wygrywasz casting, płacą ci hajs za to, że nagrywasz jakieś filmy, oni to montują, wrzucają i tak dalej, tylko ty masz grać, nagrywać powiedzmy tam regularnie. Kanał zostaje wypromowany na stronach typu Quake. Wszystkie kanały są promowane na Quake'u. YouTube bardzo się zmienia w telewizję. Castingi robią dla youtuberów, które ktoś tam wygrywa i robi z siebie downa, żeby mieć parę widzów. Jeden przykład, na chwilę pokażę taki kanał Laski, która opowiada o strefach intymnych i już będzie miała, no powiedzmy, daje 2 miesiące albo 3, 200 tysięcy widzów na chwilę, pyk, koniec. To jest kurwa dramat, to jest dramat.
Dramatem to jest twój filmik, ponieważ co Coś co drugą. Po każdej twojej wypowiedzi mam ochotę powiedzieć jakiś dowód. Czy mógłbyś mi pokazać jakikolwiek dowód na którąkolwiek oprócz tej z tą ruchaniem matki, bo to akurat było wystawione na opinię publiczną. Na żadną z twoich teorii spiskowych, bo tylko tak można to nazwać, nie ma żadnego dowodu, więc polecam ci zmienienie nazwy serii na teorie spiskowe o YouTube, ponieważ to wyglądałoby lepiej i może w tym momencie nie nagrywałbym o tobie filmiku. Ale lećmy dalej.
Ponkers się nazywają, oni zrobili to w Polsce. Ale tak mówię, żebyście wiedzieli. Ja nie oceniam, bo ja lubię ponki, ale takich castingów na youtuberów, no to tak sorry, no nie bardzo, nie bardzo mi się to widzi. Miejcie świadomość tego, że na YouTubie się nic nie dzieje z przypadku. Nikt nie wchodzi na YouTube'a i w 2 miesiące ma 100 widzów, to jest przypadek. Nie, za tym stoją osoby, za tym stoi jakaś sieć partnerska, która chce po prostu pieniądz. Albo po prostu jak jesteś kumplem znanego youtubera, czyli Stu na przykład, to ja sobie mówię, a weźmy wypromuj polski pingwin. No dobra, on okej, no dawaj filmik nagramy. I jest taki Marcin Dubiel czy ktoś. No. Ktoś tam pyta właśnie, jak wygląda na IEM-ie press room. Byłem na IEM-ie, jestem co rok, dostałem wejściówkę, wchodzę na górę, patrzę, a tu stoją tak jak placki youtuberzy obok siebie w grupkach i sobie gadają, a Stu między nimi biega sobie z bluzami.
Dobra. Skończyłeś już o tym Stewarcie, czy się w nim zakochałeś, bo odczuwam wrażenie, że napierdalasz o nim co drugie zdanie. Skończ już i leć dalej. Co tam masz ciekawego jeszcze do zaoferowania?
Tak jak wszedłem pierwszy raz, to tak widziałem. Ogólnie jest tam fajnie. Wszystko jest w drewnie zrobione. Dywan jest zajebiście miękki, taki szary. Tutaj sobie kelnerzy chodzą ubrani na galowo, pięknie, kulturalnie. Są drinki do wypicia, czy tam jakaś woda, cokolwiek do zjedzenia. Jest tam kilka pokoi. Duży był pokój z telewizorem do oglądania właśnie streama z meczów. I wszędzie youtuberzy, ale ja nie podchodziłem do żadnego, żeby sobie siary nie robić, w sensie, że zdjęcie zrobić. Bo tak trochę głupio, więc odpowiadam na to pytanie. Tam jest zajebiście i będę, mam nadzieję, w następnym roku. I ostatni temat, prawdziwy crossing w sieciach, to już trochę mówiłem wcześniej. Jak jesteś małym youtuberem, to nawet nie myśl, że sobie nagrasz z kimś popularnym. W pewnej sieci partnerskiej trzeba przekroczyć próg 25 tysięcy widzów bodajże, żeby z kimkolwiek nagrać. Jak macie na przykład sieć partnerską stronę i crossing, coś tam, wsparcie grafików, wypromujemy twój kanał, to jest chuj, to w ogóle nie jest prawda. Jak jesteś kimś ważnym na tym YouTubie, to ewentualnie możesz z tego skorzystać. Pamiętajcie, motto na dzisiejszy odcinek, nic się nie dzieje z przypadku. Ja zachęcam do łapkowania tego
No dobra, skończmy na tym. Motto na dzisiejszy odcinek. Nie wierzcie ludziom, którzy mówią wam coś o innych, nie popierając tego żadnym argumentem. Grzesiu, jeśli wypowiadasz się na temat innego youtubera, pragnąc przekazać, jakim on jest fenomenalnym kłamcą, jakim on jest tyranem i jaki on jest na przykład zjebany, poprzyj to dowodem, ponieważ ja, jako widz, będę czekał na to, że udowodnisz mi, że tamta osoba faktycznie jest w jakimś stopniu chujowa. W ten sposób to ujmę. Ponieważ wchodząc, ja mam wyrobione zdanie poprzez filmy o każdym youtuberze, poprzez jego prywatne filmy i to, w jaki sposób nagrywa. W momencie, kiedy ty mówisz, że ta osoba jest naprawdę chujową osobą, musisz mi pokazać dowód. Więc mam nadzieję, że to zrozumiałeś. A oprócz tego pragnę, abyś zmienił nazwę swojej serii na Teorie spiskowe o YouTube, jeśli w ten sposób zamierzasz to prowadzić, ponieważ wykorzystałeś fajny tytuł, który może zdobyć wyświetlenia. Wykorzystałeś oszukane skrzynki w CSGO, co także prowadzi do zwiększenia liczby Twoich subskrypcji i wyświetleń na filmiku. Wpisałeś sobie jeszcze dodatkowo Stu Games, aby jeszcze to zboostować dodatkowo. Więc zrobiłeś według mnie filmik pod publikę, ponieważ nie dałeś mi żadnego argumentu, abym ci uwierzył. Ten film dla mnie był nie na miejscu, a nawet mogę powiedzieć, że był chujowy, ponieważ mogłeś wszystko wyssać z palca. A to o włosach Stu rozbawiło mnie na początku do łez, a potem stwierdziłem, jakim musisz być zjebanym debilem, że wypowiadasz się o osobie i dodatkowo jeszcze hejtujesz mu fryzurę, której osobiście ci powiem, że też nie masz najpiękniejszej. Więc ludziska, które dotrwały do tego momentu, mam nadzieję, że zrozumieliście co nieco. Jeżeli wam się spodobało, możecie zostawić łapę w górę. Jak wam się nie spodobało, możecie zostawić łapę w dół. Więc chcę po prostu przekazać wam coś. Możecie zostawiać swoje opinie na dole. Pamiętajcie, ja będę jedynie wypowiadał się w kwestii takich filmów. Nie mam zamiaru nagrywać żadnej dramy, jeśli chodzi o youtuberów, którzy podpadliby mi, a nie będę miał dowodów, więc do momentu aż nie będę miał dowodów, aby coś nagrać takiego, czego zresztą nie zamierzam, nie będę tego robić. A osoby, które chciałyby mniej więcej poznać moją opinię i abym zaargumentował jakiś filmik w ten sposób, możecie podsyłać mi linki w wiadomościach prywatnych, które będę czytał. Pamiętajcie, nie odpowiadam na komentarze, ponieważ wszystko, co powinniście tutaj zrozumieć, zawarte było w tym filmiku. Na razie.